Ksiądz Daniel Wiśniewski. W poniedziałek dwudziestego drugiego września w książeczce z Biblią na co dzień odnajdujemy dwa fragmenty Pisma. Pierwszy z nich zapisany jest w Księdze Psalmów, w Psalmie sto jedenastym, w wersecie trzecim. Dzieło Jego jest okazałe i wspaniałe, a sprawiedliwość Jego trwa na wieki. A drugi fragment pochodzi z listu do Filipian, z rozdziału trzeciego, z wersetu dziewiątego. Nie mam własnej sprawiedliwości, opartej na zakonie, lecz tę, która wywodzi się z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga, na podstawie wiary. Codzienne życie przyzwyczaja nas do tego, że mamy brać odpowiedzialność za swoje słowa i czyny. Pilnować tego, co mówimy i co robimy, bo kiedyś zapłacimy za te rzeczy cenę. Zbierzemy tego plon. I tak, jeżeli będziemy mówili ludziom miłe rzeczy, to zbierzemy plon w postaci przychylności ludzi wokół nas. Jeżeli będziemy umiejętnie pracowali, to zbierzemy plon w postaci większej puli pieniędzy do, do zagospodarowania. A jeżeli będziemy potrafić gospodarować swoim czasem, to naszym plonem będzie to, że starczy go nam na rzeczy najważniejsze, na przykład na bliskich. Plon można też zbierać też w negatywnym sensie, bo jeżeli zawodzimy oczekiwania ludzi, na których nam zależy, migamy się od obowiązków lub emanujemy egoizmem, to odpowiednio otrzymamy w nagrodę napięte sytuacje, mniejsze wynagrodzenie czy osamotnienie. To, co robimy, mówimy, a nawet myślimy, ma swoje konsekwencje. A Pismo Święte konfrontuje nas z brutalną prawdą, że nawet jeżeli bardzo się staramy, to nie zasługujemy na wiele. Było w historii wielu ludzi, którzy myśleli, że są w stanie swoimi siłami sprostać Bożym standardom, wbić sobie do głowy wszystkie zasady, zapamiętać wszystkie reguły, całą potrzebną mądrość i prowadzić życie w sposób w stu procentach dobry. Czynami swoich rąk udowodnić Bogu, że są absolutnie nienaganni i tym samym otworzyć sobie wrota Jego królestwa. Bardzo optymistyczne myślenie. A tymczasem ich natura, tak samo jak natura każdego innego człowieka, na tej drodze intensywnie się potykała. Marcin Luter nie bez powodu powiedział kiedyś, że ludzka natura jest skażona przez grzech w wymiarze, jaki ciężko jest człowiekowi pojąć i że w wyniku tego nie jesteśmy w stanie bez zewnętrznej pomocy zachowywać się tak, jakby tego oczekiwał od nas Bóg.
Że być może jesteśmy w stanie zdobyć się na jakieś pozytywne działania w kontekście społecznym, ale względem Boga i drugiego człowieka nie podejmiemy działań, które bez żadnej wątpliwości można nazwać dobrymi, bo nasza wola jest zniewolona. Pomyślmy o tym. Gdy ktoś ma lepiej od nas, potrafimy zazdrościć. Gdy ktoś nas skrzywdzi, potrafimy chcieć się mścić. Gdy ktoś rozmawia o sprawach dla nas ważnych bez naszej obecności, potrafimy wykazywać nieufność. A gdy widzimy atrakcyjną osobę, potrafimy odczuwać pożądanie. Oprócz tego pragniemy rzeczy, które są ładne. Zazdrościmy, gdy ktoś je ma i gardzimy, jeżeli ktoś działa nie po naszej myśli. Te wszystkie rzeczy możemy odczuwać. Jeżeli nie jesteśmy uważni, to one, przynajmniej w odrobinie, przejmą nad nami kontrolę. I w większości przypadków, w takiej choćby niewielkiej części, przejmują. Jak więc mamy podejmować decyzje, które idealny Bóg mógłby aprobować? I jak mamy prowadzić życie, które idealny Bóg mógłby pochwalić, jeżeli nasza wola jest niewolnikiem tak wielu emocji, pragnień, namiętności? Dlatego prawdziwą Ewangelią, prawdziwą dobrą nowiną jest to, co Bóg pokazał nam w swoim Synu Jezusie Chrystusie. Że On widzi nasze zmagania, widzi kondycję naszej duszy, widzi naszą zniewoloną wolę i wychodzi nam naprzeciw. Zabiera od nas konsekwencje naszych czynów i zamiast naszej przypisuje nam swoją własną sprawiedliwość. A jedyne, czego od nas wymaga, to złapania się Jego ręki, otwarcia się na Niego, powiedzenia Mu tak i pozwolenia, by On działał tam, gdzie my nie możemy. Nie bądźmy więc jak znana z bajek dla dzieci Zosia Samosia, która ciągle krzyczy ja sama, ja sama. Nie zdawajmy się na naszą zniewoloną wolę, by wskazywała nam kierunek życia. I nie dźwigajmy brzemienia konsekwencji naszych działań, ale zdajmy się na Boga, który oferuje nam swoją pomoc. Otwórzmy się na Niego, pozwólmy Mu przemienić nasze myślenie i pozwólmy Mu nas zbawić. Bo my tak naprawdę jedyne, co możemy zrobić w kontekście zbawienia, to przyjąć Jego dar. A to dzisiejsze rozważanie zakończmy słowami Eryka Lubana, które to ku naszej refleksji podaje nam z Biblią na co dzień. Bez wiary nie można ostać się przed Bogiem i podobać się Mu. Bez wiary nie można uchodzić za sprawiedliwego przed Bogiem. Dlatego człowiek tylko przez wiarę jest usprawiedliwiony przed Bożym obliczem. Amen.